Cześć, dzień dobry. Słuchajcie, dzisiejszy odcinek będzie wyjątkowo słodziaszczy. Naprawdę. Chcemy Wam pokazać naszych nowych członków rodziny. Mamy dwa koteczki, które do nas przyszły po prostu pewnego dnia. No, podejrzewamy, że ktoś nam je podrzucił po prostu. Miało może za dużo. W każdym razie no, pewnego wieczoru kotki się u nas pojawiły i zostały, słuchajcie, zostały te słodziaki, nasze piękne, bure znajdki. I mieszkają sobie u nas, szukają chyba jeszcze troszeczkę miejsca. One mieszkają w ogrodzie. Najpierw się schraniały w naszej drewutni, tam na samym górze pod daszkiem, także jak się wchodziło, to było widać tylko oczka i uszka. A w tej chwili tutaj lubią przychodzić na ganek. Tutaj jest doniczka z takim starym kocykiem, który żeśmy kiedyś tu <laughs> wsadzili tak na chwilę i wiecie, i został, jak to zwykle bywa. I one sobie tu wynalazły miejscówkę i przychodzą sobie tutaj, śpią. Są absolutnie urocze, bardzo podobne do siebie, ale już nauczyliśmy się je rozróżniać. Ten tutaj łobuz to jest Centek, to są oba kocurki, a ten drugi to jest Misiu. Różnią się tym, że Misiu ma troszeczkę bardziej rozmyty wzorek i jest trochę bardziej w paski, a Centek ma taki bardziej graficzny ten wzór, <laughs> wyraźny i jest bardziej w centki, stąd też imię. Imiona wymyślała Hania. Tak, także oba chłopaki. No i teraz Misiu jest taki bardziej spokojny, miziasty. On od razu jak tylko podchodzi do człowieka, to włącza traktorek i mruczy. A Centek jest bardziej łobuz. On z kolei pierwszy wszędzie wchodzi w jakieś każde nowe miejsce, jest bardzo ciekawski, ale jak jest taki bardziej właśnie, żeby się bawić, podgryzać i drapciać. Tego to trzeba miziać, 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 a ten się zawsze chce bawić. Jest taki ciekawski, taki łobuziak bardziej, taki łobuz. O, widzicie, już mnie próbuje tu atakować. Jest łobuz i jest słodziaczek. No, zobaczymy, kiedy się zbuntują. O, Misiu już się zbuntuje. Generalnie Inka cały czas, one już nie lubią być tak bardzo na rękach, bo Inka je dobrze wymęczyła. Ona non-stop je bierze na rączki. <laughs> One nie są aż tak bardzo z tego zadowolone. No nic, będą sobie łazić. Zaraz jeszcze może do mnie przyjdą. Generalnie są bardzo, bardzo towarzyskie. Cały czas jak wychodzę na ogród, to one natychmiast przychodzą i łażą za mną przy nodze. Idę wyrzucić śmieci, koty idą ze mną. Idę po coś tam na wyżywnik, koty idą ze mną. Dosłownie łażą przy nodze.
I czasami nawet skaczą na nogi, więc czasami się nie da iść. Idę przez ten ogród w takim tempie żółwia, bo co krok mam na stopie kota, <laughs> a nie chcę go kopać, więc tak idę. Więc jest prześmiesznie. Byliśmy już z nimi na pierwszej wizycie u weterynarza. Na razie zostały odrobaczone. Nie miały ani pcheł, ani świerzba, więc fajnie. Są czyściutkie i właśnie już odrobaczone też. No i teraz dostały takie kapsułki na odporność, bo nie wiem, czy zauważyliście, że jeden z nich kicha. Kicha tutaj od początku, odkąd przyszedł do nas. No, pan doktor badał płuca, mówił, że tam nic osłuchowo wielkiego się nie dzieje, ale na razie biorą kapsułki na odporność. Jak się nie poprawi, to dostaną antybiotyk. Nie wiem, czy ten jeden, czy oba. No i jak potem się sytuacja unormuje, no to szczepienie. Także kotki zostały. Mieszkają na dworze i teraz zastanawiam się, co będzie zimą. Możecie mi od razu napisać w komentarzach, jak macie jakieś doświadczenia, bo zastanawiam się, czy one sobie zimą poradzą, czy musimy kombinować coś, nie wiem, otwierać dla nich piwniczkę, żeby tam się schroniły, czy drewutnia albo właśnie ganek z jakimś ciepłym legowiskiem będzie ok. Nie wiem tego, nie znam się na tym, jak macie takie doświadczenia, albo najlepiej macie takie koty po prostu, które mieszkają na dworze, to napiszcie mi proszę, czy one dają radę zimą, czy coś trzeba kombinować. A mieszkają na dworze, dlatego że ja mam fatalną, paskudną, ogromną alergię na koty. Nie wiem, czy pamiętacie, jak wam opowiadałam, że jak się tutaj wprowadziliśmy, to po paru dniach, o idzie, <laughs> idą oba. Po paru dniach wylądowałam na pogotowiu, dlatego że tutaj poprzedni właściciele mieli kota w domu. No i po prostu wszystko było przesiąknięte tymi kocimi antygenami. I ja po kilku dniach zaczęłam mieć kłopoty z oddychaniem. Nawet byłam już w takim stanie, że nie mogłam właściwie chodzić prawie, tak źle mi się oddychało. I musieliśmy wszystko wyprać, wyszorować <laughs> po 10 razy i dopiero gdzieś to z czasem się unormowało. Dlatego absolutnie nie mogą być koty u nas w domu. I tak powiem wam, że odkąd tutaj są, no to jest tak, że swędzą mnie oczy, czasem mam katar i staram się unikać z nimi takich większych kontaktów. Niestety, no wiadomo, że czasem nie daję rady, bo coś dobra, najwyżej będę kichać, no przecież muszę przytulić, muszę wziąć na ręce, muszę pogłaskać. Ale tak jak dzisiaj na ten odcinek widziałam, że będę trochę je bardziej miziać, brać na rączki, no to zażyłam leki antyhistaminowe.
A tak, no to staram się głównie je głaskać i potem po prostu od razu myję ręce. Tak, żeby nie dotykać ich do ubrania za dużo, bo na ubraniu bardzo to wszystko zostaje. Tylko staram się tylko ręką mieć kontakt i potem umyć ręce i dopóki są właśnie na dworze, a ja tego pilnuję, to nie jest źle. W takie dni, gdzie gdzieś tam zapomnę tych rąk umyć albo właśnie oddam się większym miziankom, no to już te moje objawy się nasilają. Także do domu niestety nie mogę ich wziąć, ale tutaj na dworze wydaje mi się, że jest im bardzo fajnie. O, przyszedł. Wiedziałam, że przyjdzie. Fajne jest to, że są naprawdę bardzo, bardzo towarzyskie. Najwięcej czasu ja spędzam z nimi, jak pakuję dla Was zamówienia z naszego sklepu Parantela Sklep, bo one zawsze wtedy przychodzą do mnie do garażu i bardzo mi asystują. Wskakują w każdy karton, po prostu każdy ruch w folii, wszystko, chodź, może ty jesteś bardziej miziasta, chodź do kamery, pokaż się trochę. Wszystko ich interesuje i zawsze mi towarzyszą. To bardzo je folia bąbelkowa interesuje. O, jak mruczysz pięknie. Oj, i kichasz. I ja pakuję, a one łobuzują. I tak razem spędzamy sobie wieczory bardzo często. Także towarzyskie są szalenie. Przychodzą też bardzo często, bo my często siedzimy w oranżerii, często tam jemy posiłki albo z wieczorem sobie z Szymonem siedzimy, gadamy i często przychodzą i siedzą na parapecie i się na nas patrzą, a my na nich. Kola też jest z nimi bardzo zafascynowana, czyli nasz piesek border collie. I często właśnie tak jest, że ona w środku siedzi i ma od tych 2 tygodni ma taką kocią telewizję. Siedzi i patrzy, co robią koty. A koty ostentacyjnie i bezczelnie po tej drugiej stronie szyby paradują jej przed nosem. No więc jest śmiesznie. Ogólnie stosunki między nimi powoli się normują. Ja nie chcę tego przyspieszać. Zrobiłam taki jeden głupi, głupi ruch, że chciałam, bo widziałam, że Kola się ładnie... Kola bardzo jest na tak. Za pierwszym razem tylko je przygoniła tak, że uciekły na drzewo, ale ona jest bardzo posłuszna. Więc jak powiedzieliśmy jej, że kotki są dobre i nie można ich ruszać, to ona wie to i dała im od razu spokój. Teraz jest tak, że jest bardzo ich ciekawa. Chce się z nimi bawić i zaprzyjaźnić. Koty jeszcze nie chcą. Koty jeszcze nie chcą, syczą na nią i się jeżą, więc z reguły to wygląda tak, że... Ale też są ciekawe. No i z reguły to jest teraz tak, że Kola przychodzi, kładzie się, koty siedzą i się na nią patrzą. Po chwili podchodzą bliżej i bliżej i bliżej.
Kola też troszkę bliżej, no ale jak już jest za blisko, to kot robi psz, a Kola jest przerażona i ucieka. Także śmieszne, że taki duży pies ucieka przed tymi małymi kotkami, nie wie, co ma jeszcze o nich myśleć, ale jest bardzo zaciekawiony, więc myślę, że z czasem te interakcje się pogłębią. Na razie nie chcemy nic na siłę, bo zaczęłam wam mówić, że zrobiłam taki błąd, że Kola grzecznie siedziała, więc ja wzięłam kotka na ręce i tak chciałam go bliżej troszeczkę dać, żeby się poznały, powąchały. No i kot się tak przeraził, że wbił się we mnie pazurami i nie mogłam go odczepić. No i oczywiście ja jako alergik zaraz miałam po tych drapnięciach, one mi spuchły i bardzo swędziały, także miałam taki problem i stwierdziłam, nie będę ich pośpieszać, niech się w swoim tempie naturalnie dogadają. Na razie już koty nie uciekają po drzewach przed Kolą, tylko właśnie tak z metra się obserwują. A jak Kola za blisko podejdzie, to dostaje syka i ucieka. Jestem zaskoczona, że aż tak fantastycznie biegają po drzewach. Za pierwszym razem, jak jeden wbiegł 3 metry na sosnę, no to ściągaliśmy go z drabiny, bo baliśmy się, że nie zejdzie stamtąd. A to była pierwsza noc, właśnie wtedy jak Kola przestraszyła. Ale coś mam w kieszeni dobrego? Coś wyczułeś, tak? Spryciarzu? Coś ty się dobierasz? Ten to jest spryciarz. Ale potem zauważyliśmy, że one doskonale schodzą też z drzew. Także zasuwają czasami, no już się nie boją, ale tak czasami tak sobie chodzą, po wierzbie zwłaszcza. Mamy taką lekko pochyłą wierzbę starą, no to w tej z powrotem dosłownie jak wiewiórki. Więc bardzo są drzewne, trochę mnie to martwi, bo tu mamy dużo ptaszków. No, ale zawsze jest coś za coś. No też wiem, że będę musiała już w tym roku karmniki wyżej powiesić, żeby się tam koty nie dobierały. No i ptaki też będą musiały mieć się na baczności bardziej. Najbardziej w kotach zakochana jest nasza Inka. Po prostu oszalała. Tak jak się spodziewaliśmy, ona bardzo lubi zwierzęta. Hanka jest taka mniej do zwierząt chętna. I też tak samo było z Kolą, chociaż muszę powiedzieć, że z Kolą Hania się akurat dużo bawi, ale Inka też ma takie cykliczne napady czułości do psa, że przytula go, mówi, że będziesz zawsze moim bobaskiem i w ogóle, w ogóle. I z kotami też jest podobnie. Hania się bardzo ucieszyła, knuła tu ze mną, co zrobić, żeby tata się zgodził, żeby koty zostały.
I strasznie się jarała, ale oczywiście teraz już tak jej przeszło. Natomiast Inka co mniej więcej pół godziny, godzinę mówi, chcę iść do kotów, chcę iść do kotów. I cały czas do tych kotów chodzi i je głaska, i zanosi im jedzonko, bierze je na rączki w kółko, więc się śmiejemy, że jest Elwirką, bo trochę je zamęcza w kółko. Najchętniej oba naraz, a jak nie, to przynajmniej raz jeden, raz drugi. Ja już muszę czasami jej chodzić i mówić, dobra, już wystarczy, już teraz nie bierz na rączki, bo no nie chcę, żeby zaczęły przed nią uciekać. Przyszedł do mnie sam i wskoczył na kolana. Ja się też tym jaram, bo no tak jak mówię, no, na co dzień staram się unikać aż tak długich i dużych kontaktów z nimi. Niestety nie mogę, bardzo tego żałuję, bo ja też bym była najchętniej taką Elwirką, żebym je cały czas tuliła. No ale i tak cieszę się, że w jakikolwiek sposób mogę mieć kota. To jestem bardzo wdzięczna i nie wybrzydzam. No dzisiaj sobie pofolguję, bo tutaj dla was robię odcinek, więc sobie pofolguję. Dam od razu ubranie do prania i może jakoś to będzie. Od razu odpalił silniczek, jest taki miziasty, kochany. Ten dźwięk w ogóle kociego mruczenia to jest coś najpiękniejszego na świecie. Także jestem bardzo zadowolona i jestem zdziwiona, że mój mąż tak szybko się zgodził, żeby koty zostały. Znaczy, nie wiem tak naprawdę, jaki mieliśmy wybór, czy mieliśmy jakiś wielki, bo zastanawiam się, jak byśmy mieli je stąd wygonić. Jak one są takie małe, że przechodzą przez każdą szczelinę, kratkę, ogrodzenie. Więc nie wiem, czy mielibyśmy i tak <laughs> wybór. W każdym razie Szymon w ogóle nie oponował. Jakoś tak, bo on lubi koty, więc to chyba dlatego. No po prostu przyszły i zostały. Wybrały nas, wprowadziły się do nas i są. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, są kochanymi małymi słodziaczkami. Także słuchajcie, po raz kolejny jestem szalenie zadowolona z tego, że się przeprowadziłam na wieś. Tutaj właśnie takie rzeczy się wydarzają. Nigdy nie wiesz, co się stanie. Pewnego dnia budzisz się i masz koty. I to dwa od razu. Bardzo, bardzo jestem zadowolona. Koty są przepiękne i cieszę się, że z nami zostały, że postanowiły z nami zamieszkać. Mam nadzieję, że sobie nie pójdą pewnego dnia. No ale dostają tutaj amciu. Na razie weterynarz powiedział, że są jeszcze za małe, żeby się same wykarmić, że nawet jeżeli polują, to nie zjedzą tego, co upolują, więc tylko my je karmimy. Także no, na razie są przy nas, no bo no też z takich pragmatycznych względów, ale widać, że bardzo się do ludzi garną, są bardzo towarzyskie. No uwielbiamy je, co tu dużo mówić, słuchajcie. No tyle. Chciałam się dzisiaj pochwalić kotkami, ale też właśnie wam przedstawić, no bo jesteście tutaj członkami naszej paranteli, naszej społeczności, no to wypada, żebyście poznali wszystkich jej członków, także oto jest Centuś i Misiu. Są pięknotkami.
Jak chcecie więcej filmików, nie tylko z kotami, to oczywiście, no już nie kichaj, dzisiaj chyba się skończy na antybiotyku, coś on już długo kicha. To oczywiście zapraszam, subskrybujcie kanał, lajkujcie filmy, zapraszam też na Instagram i widzimy się następnym razem. Do zobaczenia.